Dzień dobry, witam pana serdecznie na portalu i w gazecie Bolec.Info. Proszę się przedstawić naszym czytelnikom.
Dzień dobry, moje nazwisko Bogusław Biedrzyński.
Z jakim pan problemem przyszedł do redakcji?
Przyszedłem do redakcji z problemem biegłego sądowego z Jeleniej Góry Jerzego Karpińskiego.
Co on takiego zrobił?
Złożyłem w 2009 roku podział majątku w sądzie rejonowym w Bolesławcu. Pierwsza wycenę zrobiła pani biegła sądowa Lilia Hoffman. Moja pani ex-żona zakwestionowała tą pierwszą wycenę z powodu tego, że na posesji stoi słup energetyczny.
Proszę powiedzieć, ile ta wycena, jaka była wartość tego domu według tej wyceny?
Pani Lilia Hoffman, biegła sądowa, wyceniła ten dom na 350 tysięcy.
350 tysięcy.
Tak.
A ten biegły sądowy, o którym pan mówił, jak wyceniał ten dom?
Na 212 600.
Czyli różnica mniej więcej 150 tysięcy.
150 tysięcy.
Według pana opinii ta wycena jest nierzetelna.
Jest nierzetelna z tego względu, że po dwóch przegranych sprawach wynająłem firmę detektywistyczną Tomasz Lasak z Kotliny Kłodzkiej. Pan detektyw zlokalizował wszystkie te 22 nieruchomości, które pan biegły sądowy w operacie szacunkowym i w uzupełnieniu operatu szacunkowego porównał do mojego domu.
Proszę pokazać, jak wygląda pana dom. Kolejne zdjęcie. A teraz proszę pokazać domy, które były porównywane w wycenie pana biegłego.
Proszę Państwa, to jest pierwszy dom, który został porównany do nowego domu, w Trzebieniu. To jest drugi dom. To jest trzeci dom z 1844 roku. To jest dom z 1939 roku. To jest kuchnia w moim domu. A to jest kuchnia w domu porównywalnym do mojego domu. Jeszcze przedstawię jeden dom z 1869 roku.
Proszę pana, na załączonych zdjęciach, które pan pokazał, wyraźnie widać, że pana dom porównano do starych domów mających już nawet kilkaset lat.
Tak.
Dlaczego tak zrobiono? Czy pan się pytał, orientował, pytał tego biegłego?
Z biegłym nie miałem kontaktu. Na ostatniej sprawie 28 sierpnia 2012 roku pan biegły sądowy Jerzy Karpiński został wezwany przez sąd i przed sądem okręgowym w Jeleniej Górze pan biegły sądowy powiedział, że te domy, które on porównał do mojego domu, były podobne wielkością budynków, kształtem działki, rodzajem praw do gruntów, stanem technicznym budynku, stanem funkcjonalnym budynku, uzbrojeniem budynku, stanem zagospodarowań, stanem pomieszczeń, były tak samo konkurencyjne jak mój dom. Co się okazuje? Pan detektyw zebrał wszystkie dowody co do tych domów porównywalnych. To są domy z XIX wieku, to są domy, które nie istnieją, to są domy dwurodzinne, czego nie wpisał w operat szacunkowy, to są domy, gdzie zaniżył o połowę wartość faktyczną, to są gospodarstwa rolne, gdzie w cenę tych gospodarstw, zakupu tych gospodarstw zostały wliczone pastwiska trwałe w wielkości 13 hektarów, 10 hektarów, 8 hektarów. To są domy sprzedane przez starostwo na licytacji. I jeden budynek to był w przeszłości budynkiem gospodarczym, przekształcony w budynek mieszkalny, nie posiadającej swojego dojazdu do tej posesji, niepodpiwniczony.
Dobrze, mam takie pytanie do pana w związku z tym. Po przedstawieniu tych analiz przez firmę detektywistyczną zwrócił się pan do prokuratury i w jakiej sprawie i co prokuratura zrobiła?
Złożyłem wniosek do prokuratury wyłącznie z moim adwokatem z artykułu 233. Nie będę cytował, co to znaczy, ale złożyłem wniosek do prokuratury. Prokuratura przesłuchała świadka w charakterze świadka pana Jerzego Karpińskiego i się nie dopatrzyła czynu zabronionego. Następnie z moim adwokatem złożyliśmy wniosek do prokuratury i złożyliśmy wniosek do prokuratury z artykułu 271. Prokuratura po raz drugi to umarza. Na każde umorzenie prokuratury złożyliśmy zażalenie do sądu rejonowego w Bolesławcu. Na pierwszej sprawie pan sędzia Daniel Strzelecki uzasadnił uzasadnienie, że biegły sądowy nie musi oglądać domów porównywalnych. Na drugim posiedzeniu sądów sąd się przychylił do pierwszego uzasadnienia.
Rozumiem, że w całej tej sprawie czuje się pan bardzo pokrzywdzony. Co pan zamierza dalej robić?
Tak, jestem zamierzam to nagłośnić i zamierzam walczyć o sprawiedliwość.
Bo według pana po pierwsze ta wycena jest niesprawiedliwa, wyrok sądu jest niesprawiedliwy i umorzenie sprawy przez prokuratura też jest niesprawiedliwe.
Tak, prokuratura i sądy próbują to zamieść pod dywan. <clears throat> Posiadam dowody na tą okoliczność, że moja eks-szwagierka Bronisława Błędniak próbowała w obecności pani magister adwokat Anny Arianowicz przekupić biegłą sądową Lilię Hoffman. Posiadam dowody.
To są bardzo ostre słowa i musi się pan liczyć z tym, że może pan być pozwany przez panią.
Tak, liczę się. I liczę się, że zostanę pozwany i to przyspieszy wyjaśnienie mojej sprawy, z którą walczę od 5 lat.
Dziękuję bardzo serdecznie za przedstawienie pana problemu. Pokażemy to naszym czytelnikom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.